Dobra, trzeba, słuchajcie, podjąć wreszcie jakieś decyzje. No jesteśmy już tutaj chwilkę, trzeba zacząć coś ulepszać i coś sprzedawać. Włócznia piły mi się zdecydowanie nie podoba. Sprzedajmy to. Mieczomłot mnie zawiódł na całej linii potwornie. Dałbym mu jeszcze szansę, no ale nie wiem. Pochodnia. No pochodnia może nam się przyda. Więc w sumie już nie mamy co sprzedać. Jeśli chodzi o kupowanie, no to tak, no można kupić całą masę różnych rzeczy. Na pewno sobie kupimy kilka koktajli Mołotowa, bo to jest fajne. Znak odważnego tropiciela mamy. Latarnię sobie może kupimy, bo to się zapowiada fajnie. Nie wiem, jak macie jakieś opinie odnośnie pistoletu samopowtarzalnego, to możecie dać znać w komentarzach, bo może byłbym w stanie sobie zwiększyć zabarwienie krwi o ten jeden punkt, żeby go używać, ale po prostu nie wiem, czy warto. O ile jakiekolwiek komentarze będą w ogóle. Na razie mamy 5 subskrybentów, pozdrawiam was gorąco. Dzięki, że subskrybujecie, że oglądacie. Mam nadzieję, że się nie zanudzacie przy mnie. No i zobaczmy, ustawimy sobie może tą latarenkę tutaj. Latarnię. No i klasa. Mamy przy klatce piersiowej latarni, która nam rozświetla drogę bardzo fajnie. Ciekawe, czy się kończy jakoś. Nie wygląda na to. Mamy jeszcze do użycia rosę chłodnej krwi. 350. No, liczyłem na... A, rozumiem. Dobra, pewnie. 2100 to bardzo dużo. I jeszcze mieliśmy rosę chłodnej krwi 2. I jeszcze mieliśmy rosę chłodnej krwi 3. No i teraz mamy bardzo, bardzo dużo, przynajmniej na ten moment gry do wykorzystania. No to sobie do tej laleczki pójdziemy, tylko zanim to zrobimy, to ulepszmy sobie ten topór, no już nie oszukujmy się, kochamy ten topór, jest silny, jest epicki, no jest epicki, no nie można powiedzieć, że nie jest. Z drugiej strony tego jeszcze nie sprawdziliśmy, a to się też wydaje całkiem fajne. Na pewno jest szybsze od naszego mieczomłota.
No topór też jest fajny, kurczę, no ciężko mi powiedzieć, no ten rozpruwacz może być fajny. Mieczomłot wydawał się bardzo fajny, ale no jak jest w praktyce, każdy widzi. Naprawdę nie wiem, co robić, nie mam pojęcia, co robić. Tutaj mi jeden z was sugeruje, żebym wszedł w mieczomłot, bo tak. No jakby nie patrzeć, nagrywam dla was, tak? Więc pewnie powinienem posłuchać. Ale ciężko się przekonać w ogóle do tej broni, strasznie ciężko.
Ah, I must. What is? Very well, then.
Ulepszymy sobie troszkę postać. O jeden cały punkt. Nie, o więcej. Uuu, możemy ją bardzo ulepszyć. Witalność do 12, wytrzymałość do 12 i jeden w siłę i powinniśmy uzyskać coś takiego w miarę fajnego. No dobra, zróbmy tak. I co się stało, to się nie odstanie.
Farewell, good hunt.
No patrzcie, spójrzcie tylko na to, jak tego po prostu nie kochać. Gdyby tylko ta broń nie była taka słaba. To też mi się nie wydaje, kurczę, takie dobre, no. Dobra, będziemy walić z tego topora tropiciela i z mieczomłotu. Tak zrobimy. Mamy latarenkę przy boku, mamy nasz garłacz wierny. Dobra. Słuchajcie, no. Za bardzo pracowaliśmy na ten mieczomłot, żeby z niego tak po prostu zrezygnować. To się wydaje naprawdę dobra broń. Dobrą bronią. Kali mówić polski.
Nie wiem, jakoś prędkość tej broni po prostu nie pasuje i zadaje bardzo śmieszne obrażenia. Ja myślę, że na moment możemy się skupić jednak na naszym toporku. Zresztą i tak pewnie go będziemy używali. Także sobie go już ulepszymy, no już. Ciężko stwierdzić tak naprawdę, w co iść. Naprawdę ciężko. Dobra, no jeden z was powiedział, żeby iść w mieczomłot. Pójdziemy w ten mieczomłot może. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Dobra, słuchajcie, na razie to będzie tyle. Także będziemy kończyć, będziemy się żegnać. Na pewno wkrótce wrzucę coś kolejnego, także na razie zadowolenie, że jest kolejny odcinek i na razie fala dla Was. Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, dzięki za oglądanie.